Cześć, z tej strony clonesolider i witam was w kolejnym odcinku z mapki single player. Tak, z mapki single player, znowu single player, tak. Widziałem, że pod ostatnim odcineczkiem dobiliście tyle łapek, więc myślę, że spodobał wam się odcinek i dlatego nagrywam dla was kolejny. Mapka się nazywa Find the Button Plus. Jest to podobna mapka do tamtej, też taka wyzwaniowa, że tak powiem. Tutaj mamy zasady don't break block, czyli nie niszcz bloków, nie cheatuj, no standardowe zasady jak na każdej mapie, tak? I co? No i zaczynamy. Zaczynamy mapkę, tutaj klikamy przycisk i co? Jesteśmy już na mapce. Jesteśmy już na mapce i o co chodzi w tej mapce? W mapce chodzi o to, żeby po prostu znaleźć przycisk i go tutaj kliknąć. Tutaj widzę, że mamy jakieś the ones, nie wiem, co tutaj jest napisane, ale coś jest na pewno. Czekajcie, jeszcze tak sobie luknę. Jestem na wersji 1.8, tak? Jestem na wersji 1.8 oczywiście, ale nie wiem, czemu ja mam takie, jak widzicie, slow motion. Nie wiem, czy to jest specjalnie, czy po prostu mój komputer już laguje. Ale nie, powinno być tak specjalnie, bo FPS-ów mam jakoś, no jakoś są stabilne, nie widzę tutaj żadnych spadków. Więc szukamy tego przycisku, może być on wszędzie, może być na drzewie, może być no wszędzie po prostu. I szukamy, gdzie on tutaj... Na drzewie go chyba raczej nie będzie, zakładam. Chociaż nie wiem, wolę sprawdzić. W wodzie nie, na wodzie nie można chyba przycisku stawiać. Nie, nie można. No ale mówię, widziałem, że ta seria wam się spodobała z takich mapek. Znaczy nie wiem, czy to można nazwać serią. O, jest. No i mamy kolejną tutaj właśnie mapkę Frozen Valley. Valley? Nie, nie, Volley to jest w nożnej. Ale nie, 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 nie o to chodzi. Widziałem, że wam się spodobała tamta mapka, więc dlatego tutaj wziąłem się za nagrywanie po prostu tej. I ja mogę oczywiście... O, tutaj mamy Ender Chesta, ale za lodowacenego... Co, clone? Dziękuję wam też za te wszystkie suby, które doszły, bo dużo ich doszło, seryjnie dużo. Bardzo się z tego cieszę, że po prostu coraz więcej... Nie mogę powiedzieć, coraz więcej was dochodzi, bo to dziwnie zabrzmi. Ale coraz więcej was po prostu przybywa na mój kanał i ogląda moje filmy, filmiki. No i ja tutaj nie mogę, widzę, znaleźć tej kolejnego przycisku. Chyba gdzieś on tu jest dobrze ukryty, bo jeżeli ja go nie mogę znaleźć, to rzeczywiście... Nie no dobra, ja w sumie mogę mieć takie zdolności, że on może być nawet przede mną, a ja go nie zauważę, tak? No ale dobra, gdzieś on tutaj na pewno musi być. O, mówiłem, jest. No i dobra, jesteśmy teraz... O, to jest chyba jakiś labirynt. To teraz będziemy musieli się trochę namęczyć z szukaniem tego. O, nie, nie tak, nie namęczyliśmy się aż tak. O kurde. No.
Ja i parkour, tak, no, na pewno. No ale dobra, spróbujemy. Spróbowaliśmy. Mhm. No dobra, będziemy tak próbować
2,000 years later.
no aż do strony śmierci, że tak powiem. No, ale nie, dobrze nam idzie. Nie jest najgorzej. Dobra, po prawo możecie też zauważyć taką tabelkę, że tak powiem. Jest to liczba faili, ile zrobiliśmy na danej mapie. Znaczy nie na danej mapie, tylko ogółem. No i tutaj możecie zobaczyć, że twórca mapy już miał 7 faili, ja mam dopiero 2, więc nie jest najgorzej. Tutaj widzę, że... Ej, murzyny! Murzyny normalnie! LOL! LOL nygasy! No nie, nie no, LOL! Ale dobra, szukamy przycisku. O, już nie, myślałem, że to jest przycisk. <laughs> Nie mogę, już myślałem, że znaleźliśmy, ale nie. Tak łatwo chyba nie będzie, że on będzie gdzieś tutaj w domku, ale że on jest ukryty, to ja wolę sobie wszędzie sprawdzić. Oczywiście link do mapy macie w opisie, tak jak do tamtej. I również możecie spróbować pobić tutaj mnie. Tutaj akurat możecie mnie spróbować pobić w failach. On może być też tutaj, mogą być jakieś drzwi ukryte, wiecie, o co chodzi. Więc ja wolę wszystko lepiej sprawdzić. Tutaj może być coś. O, i znaleźliśmy, dobra. Ale ja jeszcze tutaj coś przejdę, bo tam widziałem, że na tamtej mapce była skrzynka. I ja właśnie nie wiem, czy ta skrzynka coś, jakieś punkty, czy coś dodatkowe, nie wiem. No ale dobra, nie, nieważne, nieważne, jeszcze tutaj wejdę, bo tutaj jeszcze chyba nie byłem, a nie, byłem. Tutaj, a, tu był ten przycisk, dobra. Więc dobra, lecimy dalej z mapką. Ja ogólnie na 1.8 wam szczerze nie grałem, powiem wam, co ja powiedziałem? Na 1.8 jeszcze nie grałem tak ogólnie, więc tutaj jestem świeżak. Naprawdę, jest 1.8 już bardzo długo, a ja jeszcze na tym nie grałem, bo ja gram teraz na no 1.7, 1.7, 10, coś takiego, takie wersje sobie właśnie gram. No i dobra, lecimy dalej, lecimy dalej. Ja ogólnie jestem po szkole, nagrywam ten odcinek, bo teraz mi się akurat tak, że tak powiem, chce. Potem pewnie by mi się nie chciało. No ale dobra, szukamy dalej. A wiecie, nie lubię nagrywać z zniechęceniem, bo to potem takie do dupy odcinki wychodzą. No ale dobra, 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 zmieniamy temat. Zmieniamy temat, szukamy przycisku. Teraz jest jakiś netherowy. Netherowy tutaj biom? Nie, biom to nie jest. Biom to jest świat. To jest mapka, mapka. Mapka, arenka, może arenka? Nie, arenka to Skywarsa. Nie wiem, coś to jest, ale szukamy dalej. Tutaj może być. Coś mi się wydaje, że tutaj może być ten przycisk. Tutaj go... Może być nawet u góry gdzieś. No nie wiem, muszę wszystko sprawdzić po kolei, spokojnie. Tutaj, o, jest jakieś przejście tajemne. To jest jakieś przejście. No i dobra, tutaj też nie ma. No kurde, ile my będziemy musieli się z tym namęczyć. <laughs> Dobrze, autor <laughs> ukrył te przyciski, bo Bo jeżeli by było za łatwo, to też by było, mapka byłaby słaba. Ja nie oglądałem z tego jakoś zbytnio odcinków, zobaczyłem tylko sobie no pierwszą arenkę tak naprawdę. No ale też tak nie do końca, bo sami widzieliście, że nie mogłem znaleźć przycisku. Ale on może być nawet w lawie, mi się zda... Nie. Nie wiem. Poszukajmy, może poklikam, co nie, bo boję się, że on w lawie może być nie, w lawie nie może być przecież przycisk, ale nie, może być za blokiem. To jednak może być. No ale dobra, rozgadałem się za bardzo. Tutaj widzę, że HP mi, znaczy HP, no jedzenie mi schodzi. Nie wiem, czy to było zaplanowane, ale jeżeli nie, to tutaj... No zaraz sprintować nie będę mógł po prostu. Ogólnie dzwony biją w kościele, nie wiem, czy to słyszycie, ale mam nadzieję, że tego nie będzie słychać, bo no jest 17, tak? No to standardowo, że biją. U mnie na odcinku. Dobra, tutaj nie ma. Tam też chyba raczej nie będzie. Naprawdę nie wiem, gdzie on to mógł ukryć. <laughs> No to może być wszędzie przecież, no. <laughs> Przecież, co ja powiedziałem, no nie. Muszę popracować nad dykcją, bo na tych odcinkach jest masakra przecież. Ale... Nie, no nie znajdę tego, no nie ma opcji, że to znajdę, no. Tam? Nie, tam też nie może być przecież. No już zaraz nie będę mógł sprintować już, co nie? Tutaj już byłem, tam byłem, wszędzie byłem już praktycznie. Więc <laughs> no naprawdę nie wiem, gdzie to może być. Ale dobra, przynajmniej będziecie mieli taki dłuższy odcinek i po prostu będziecie mieli co sobie pooglądać przez jakiś czas. Zanim kolejny nagram, bo zanim nagram, to też trochę minie, bo teraz jest szkoła. Oceny znowu się zaczynają i tak do ferii. Ferie się mi zaczynają akurat 15. Tak, 15, coś takiego. 15 lutego. O, nie, tutaj też nie ma. 15 lutego właśnie, no. I wtedy będę miał tyle czasu na odcinki, że będzie tych odcinków, powiem wam, sporo. Nie ma opcji, że to znajdę. Chyba będę musiał tutaj zrobić pauzę i poszukać tego przycisku, bo przecież odcinek będzie trwał 20 minut. Nie, więcej, więcej, bo to kilka arenek jest. <laughs> Kilka jeszcze tych mapek. No jest, to ja... <laughs> No trochę będziecie mieli z czego się pośmiać. Jak będę przechodził obok przycisku, a go nie zauważę, co nie? Ja mówiłem, mam takie zdolności. O! To jest przycisk? Nie, ja myślałem, że to... A nie, dobra, to jest mój tekstur pack. No ale dobra, dobra, dobra. Ostatni raz przelecę, znaczy przelecę? Poszukam tego przycisku. Przejdę się po tym i zmieniamy... Znaczy robię pauzę. Robię pauzę i szukam tego przycisku.
No, chyba będę musiał zrobić pauzę. Tak. Więc tutaj zrobię pauzę, ziomeczki, i widzimy się za chwilę. A więc dobra, ziomeczki, jestem ponownie już tutaj po przerwie. Jak możecie zauważyć, po prawej stronie udało mi się zdedać oczywiście, szukając tego przycisku, bo no tak powiem, że no spadłem. No ale w końcu udało mi się go znaleźć, trochę no naszukałem się, że tak powiem. I jest on tutaj, tak, jest on tutaj. Klikamy go i okej, jesteśmy na kolejnej tutaj arence, znowu powiem arence. I teraz tak doszedłem do wniosku, że z tymi shaderami to ja mogę mieć problem. Dźwignia? Nie, myślałem, że dźwignia też działa. I mogę mieć problem z tymi przyciskami po prostu, znaczy przyciskami, shaderami, bo będą mi one czasami utrudniać grę, no <laughs> jak będzie jakieś miejsce, w którym będzie widoczny ten przycisk, a będzie na przykład cień i go nie zauważę, więc taka opcja też może być. Tutaj widzę, że hello, zobaczymy, co to jest. Aha, nie mogę? Nie mogę, aha, hi, okej, dobra. W wodzie raczej nie będzie przycisku, bo o ile mi się zdaje, to nie można w wodzie stawiać przycisku. Ale on może być wszędzie, naprawdę, bo z tego, co ja zobaczyłem, że był nade mną, był jakoś ukryty w śniegu, więc on może być wszędzie, mogę się spodziewać wszystkiego. Tutaj muszę jakoś wejść, więc nie wiem, nie mogę niszczyć bloków. Tam była dźwignia, bym ją sobie wziął i otworzył te drzwi po prostu, ale było napisane, że nie można niszczyć. Chyba będę musiał tutaj doskoczyć na tą górę, coś mi się wydaje, że taka... Że tak będę musiał doskoczyć po prostu na to. Nie wiem, czy mi się w ogóle uda. Dobra, nie będę już próbował, bo zaraz się zdenerwuję. Nie chcę na odcinku wybuchać. Tutaj może jakoś... O! O! Tutaj trzeba chyba jakoś tak, tak. Coś takiego chyba... O, parkouriren, klonek. Parkouriren. Doskoczę, doskoczę. Dobra. Teraz klon nie spadnij. Okej, no i tak jak mówiłem, jest wejście u góry. No i dobrze, klon, ty jesteś jednak bystry. Chłopak, chłopaczyna. Uuu. Go down. Nie, ja się nie dam nabrać. Ja wiem, że to jest troll. Ja nawet nie wiem, czy tam... Nie, sobie tam pójdę. No. I tutaj na pewno będzie przycisk, coś czuję. Tutaj jest jakaś... Nie, tak? Co? Zaraz, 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 zaraz. No. Co? Twoja motyka? Co? Przecież nie mogę... O kurde, zniszczyłem. Dobra, dobra. Dobra, zobaczymy, co to jest. No i co? Aha, aha, czyli ja jednak dałem się strollować. Fajnie, fajnie, klon. To pomyślałeś, ci powiem. No nie, jeszcze nie doskoczyłem. Jak ja jestem słaby? Jak ja jestem słaby w tej mapce? Naprawdę, jestem słaby. No nie, jeszcze spadłem. Nie, do parkouru to nie patrzcie na mój parkour, bo możecie mieć... Mogą was oczy boleć od tego. A, dobra, tak da się wskoczyć. Nie, no nie, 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 nie.
Dobra, nie widzieliście tego, nie, tam mrugnęliście, przykładowo, tam przykładowo, no mrugnęliście po prostu, tak? Dobra, go down, trzeba już wiem, że trzeba iść na dół. I że co? A, jest przycisk, okej. Dobra, czyli teraz jakiś castle. Nie, no przecież tutaj jak będzie parkour, to też masakra będzie. No nie, to jest labirynt akurat chyba. Tak, to jest labirynt, więc light. Więc teraz lajcik. Na luzie sobie to poszukam tego przycisku. I okej. I pod tym odcineczkiem oczywiście, jeżeli dobijecie 90 lajków, to macie kolejny odcinek z właśnie takiej mapki. No pod tamtym było sporo, nawet nie pamiętam już ile, ale chyba 85, coś takiego. 80, granice takie, 85, coś takiego. No ale według mnie to i tak nawet sporo, więc tutaj zapraszam was do lajkowania. Powiem wam, że autor naprawdę postarał się z tą mapką, bo mi się podoba. No i nie, wiedziałem, że będzie parkour. Wiedziałem, że będzie parkour, wiedziałem, że będę musiał skakać. No i muszę skakać, no i zdedałem. No i tak jest zawsze. Więc do tego musicie się przyzwyczaić, ziomki, że ja będę... No i co? Muszę jeszcze raz szukać drogi na górę? No chyba nie. No chyba nie. No ale dobra, poszukajmy tej drogi na górę. Schodów właściwie. To były schody, nie droga na górę. To były schody. No w sumie droga... Nie schody można nazwać drogą? Nie, nie, chyba raczej nie. Ja tutaj czasami na odcinkach będę miał takie rozkminy, bo wiecie, bo ja taki jestem trochę myśliciel, taki filozof, myśliciel, taki <laughs> śmieszek. No ale nie, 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 nie. Szukamy, szukamy. Nie ma opcji, że nie znajdziemy tego. Bo ja już to znalazłem właściwie, ale zdedałem oczywiście. <laughs> Więc musicie mi wybaczyć naprawdę. Dobra, szukamy. Tutaj była skrzynka. Nie, nie tutaj. Po drugiej stronie chyba. Tak, po drugiej stronie była skrzyneczka. Tutaj gdzieś. O! Nie. Kurde, zgubiłem się. No nie, nie. Ja już miałem to, byłem blisko. Chyba znowu zapauzuję odcinek, ale nie, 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 clone, nie rób tego, bo się zdenerwujemy. Dobra, nie będę pauzował. No takie gadanie sam do siebie też czasami może wam mogę właśnie tutaj na odcinkach wystąpić. Mogę no nie, co ja powiedziałem. To jest właśnie takie nagrywanie długich odcinków. To jest takie u mnie nagrywanie długich odcinków. Dokładnie. Nie no, nie znajdę tego przecież, tych schodów znowu. Jezu, po co ja tam dedałem? Mogłem nie dedać. Ale nie no, w sumie musiałem zdedać, bo... Dobra. Ostatni raz lecę. Jak nie znajdę, to robię pauzę. Szukam tych schodów i przechodzimy jeszcze raz, bo przecież nie wyrobię. Przecież ja tego godzinę będę szukał. Tutaj powinno być przejście, ale nie, muszą być kraty. Fajnie, super. Super.
Jak ja lubię labirynt. No i znowu wracam w to samo miejsce. Nie no, w sumie pamiętam, że 5 minut temu mówiłem, że labirynty są bardziej fajne niż parkour. O, dobra, znalazłem. Czyli jednak pauzy nie będę robił. Cięcia. Pauzy, cięcia, nieważne. Jesteśmy, okej, okej. O kurde, klon. Doskoczysz? Dupa. Dupa. Dobra, może poczekajcie, przestanę się palić. Może przestanę się palić, więc tutaj poczekajmy, poczekajmy. Teraz byle modlić się, żebyśmy nie zdedali. Nie, no nie powinienem zdedać. Do pół serca mi zostanie. No i patrzcie. No co? No i zdedałem. Dobra, ziomeczki, tak sobie pomyślałem, że teraz jednak zakończymy ten odcinek, bo on naprawdę będzie długi z tej mapki, a mi już miejsca na dysku po prostu nie starczy. No i dogram po prostu kolejną część za jakiś czas. Oczywiście, no wiecie, 90 łapek. <laughs> Nie no, żartuję. Ale nie, fajnie by było, gdybyście wbili te 90 łapek. Nawet 80 to już by było spoko. Myślę, że odcinek był spoko. Mogliście się trochę pośmiać z mojego parkouru, że tak powiem, i moich umiejętności tutaj survivalowych, znaczy odnajdywanie miejsc i tak dalej. No i ja teraz zakończę odcinek, pójdę sobie zrobić miejsce na dysku i może nagram na zapas. Nie wiem, zobaczę, jak to zrobię. No ale dobra, zostajemy w tym punkcie, nigdzie się nie ruszam. To by było na tyle w tym odcinku. A możecie mi napisać, czy wolicie odcinek z shaderami, czy bez. Czy waszym zdaniem to ładniej wygląda, czy po prostu mi utrudnia pracę. Znaczy pracę, no nie mogę tego nazwać pracą. No szukanie przycisku. Więc widzimy się w przyszłym odcinku. Piona od klona. No i siema.
If this fire goes on set, weapon in the air, this is all night long. Weapon in the air, if you find the girl.